Dobry Państwu. Na zlecenie Zarządu Dróg Miasta Krakowa wykonujemy koncepcję zgodnie z zapytaniem i zgodnie z przedmiotem zamówienia. Może tutaj włączę sobie pomoc. Naszym celem jest wykonanie, czy nasze zadanie jest podzielone na dwa etapy, czy na dwa zakresy. Jednym jest to budowa ulicy Nowej Bartla, drogi klasy Z, czyli klasy zbiorczej, zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego w korytarzu przewidzianym w miejscowym planie Kliny Południe. Jest to połączenie od ulicy Zawiłej do ulicy, do takiego ronda, który w planie miejscowym jest, jest, się znajduje. A drugi zakres jest to koncepcja poprawy komunikacji w ciągu ulicy Zawiłej, drogi klasy Z zbiorczej poprzez rozbudowę skrzyżowania, skrzyżowań na odcinku od ulicy Kobierzyńskiej do ulicy Żywieckiej. Wykonaliśmy dwa warianty. Te dwa warianty różnią się głównie typem skrzyżowań. Na jednym będą to skrzyżowania o, o ruchu okrężnym, czyli typu ronda. Na drugim są to skrzyżowania skanalizowane, przystosowane pod sygnalizację świetlną. Takie, takie skrzyżowania, czy takie koncepcje zostaną złożone do jednostek miejskich z prośbą o zaopiniowanie. W chwili obecnej jest to wstępny czas na, wstępna faza projektowa. Spotykamy się z Państwem, aby uzyskać informacje również jako lokalni mieszkańcy, którzy macie swoje przemyślenia, swoją wiedzę. Chcemy uzyskać, jak się podoba, to również informację, że jest to zgodne z Państwa oczekiwaniami. Jeżeli się nie podoba, no to co należałoby poprawić zgodnie z, no, z Waszymi przemyśleniami i doświadczeniem. Oczywiście zostaną one wprowadzone, jeżeli będą zgodne z przepisami, zgodne z, ze, ze standardami, jakie ma miasto w różnych aspektach, czy to ścieżek rowerowych, chodników, ciągów pieszych, czy komunikacji zbiorowej. Myślę, że jest to odpowiedni czas na to. Jesteśmy, tak jak wspomniałem, na, wcze-, na wcze-, na wczesnej fazie projektowej. Nie, nic nie, z jednej strony nie uniemożliwiamy, możemy wprowadzić jeszcze, więc oczekujemy na to, aby, aby Państwo te, te swoje uwagi wprowadzili. Jest to koncepcja, więc wiele jakby schemat, jaki chcemy połączyć i wykonać te, te, te układy drogowe.
Dodatkowo mieliśmy informację o tym i ta nasza koncepcja uwzględnia, czy może wprowadza, czy nie uniemożliwia realizacji innych zadań, czyli być może planowanych, czy wstępnie planowanych inwestycji miejskich, to znaczy linii tramwajowej, oraz drugie była nawiązana do ósmego Pułku Ułanów, czyli innej inwestycji miejskiej, która w sumie w sąsiedztwie jest, jest w trakcie realizacji, jest, znajduje się w sąsiedztwie. Materiałami wyjściowymi były wytyczne, jakie dostaliśmy od jednostek miejskich oraz nasze doświadczenie. Jesteśmy firmą lokalną z Krakowa, która zajmuje się takimi inwestycjami. Staramy się słuchać mieszkańców również, no bo no chcemy, aby te nasze rozwiązania były zgodne oczywiście ze strategią rozwoju miasta czy jednostek miejskich, ze standardami jednostek miejskich, ale również żeby były dla społeczeństwa i dla mieszkańców, którzy no, mieszkają w sąsiedztwie. Chcemy poprawić tą obsługę komunikacyjną, chcemy zrobić, aby tak, tak zaprojektować nasze układy, aby były przyjezdne, w miarę możliwości oczywiście, bo no, sytuacja jest, jak dobrze wiemy, w tym rejonie bardzo ciężka. Mam nadzieję, że poprawimy tą sytuację, czy ze względu na przepustowość, czy ze względu na bezpieczeństwo ruchu, jak i również komunikacji rowerowej i pieszej. Jednakże tutaj pokazujemy ten plan miejscowy obowiązujący. Nasze zadanie zaczyna się mniej więcej, jest określony jako budowa, skrzyżowa-, budowa układu drogowego od tego tej skrzyżowania. W śladzie tej drogi K D Z cztery, to jest ulica istniejącej Bartla oraz nowego odcinka z dowiązaniem do ulicy Zawiłej. Planujemy, aby takie to rozwiązanie, które teraz będziemy przedstawiać, było zgodne no, z tymi standardami, jakie teraz miasto stara się wprowadzać. Chcieliby, pro-, projektujemy ścieżki rowerowe, projektujemy jezdnię siedmiometrową, ścieżkę rowerową akurat w tym momencie projektujemy jako jednostronną. Ciągi, chodniki są projektowane po dwóch stronach. One, są one oddzielone od jezdni pasami zieleni ze względu na bezpieczeństwo pieszych. I co do przekroju, no, będziemy jeszcze, pewnie będzie to dyskutowane z jednostkami miejskimi, czy z Zarządem Transportu i opiniowane to będzie czy z Zarządem Transportu Publicznego, czy z audytem rowerowym, jak i z Miejskim Inżynierem Ruchu. Więc te nasze rozwiązania są zgodne w chwili obecnej z, z tym przebiegiem tej drogi K D Z cztery. Jednakże należy wspomnieć, że no, szczególnie największy problem mieliśmy w na nowym przebiegu, gdyż jest tutaj teren dość mocno zadrzewiony. Na pewno jest to teren bardzo kłopotliwy pod względem społecznym, zdajemy sobie z tego sprawę, ale jednakże staramy się wrysowywać i kształtować tą drogę w tym śladzie, który był rezerwowany pod drogę w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego.
Teraz jeszcze, teraz, proszę, nie mogę sobie. Tak oto się kształtuje ta droga w chwili obecnej w wariancie z rondami, czyli na ulicy tutaj planowane jest rondo mniej więcej w tym kształcie. Dzisiaj chcemy przedyskutować całość przebiegu oraz typy skrzyżowań. Tutaj mamy skrzyżowanie z ulicą istniejącą Bartla. Tutaj jest ulica Korpala, Krygowskiego. Na tym odcinku wszystkie te drogi, które są z tych zabudowań mieszkaniowych jednorodzinnych, zostają wprowadzone w, to, w tą ulicę. Jest pozostawiona rezerwa, czyli staramy się, nie rozwiązujemy tego projektu w chwili obecnej, ale staramy się tak lokalizować, aby, aby nie uniemożliwiać realiz- przyszłej realizacji zadania linii tramwajowej. Tutaj jest ten odcinek, nowo projektowany odcinek ulicy Bartla, bo w chwili obecnej droga przebiega w, w tym przebiegu i włączenie w ulicę Zawiłą. Przepraszam, tutaj. No. Techniczne. Na ulicy Zawiłej projektujemy też pięć skrzyżowań o ruchu okrężnym typu rondo, czyli na ulicy Kobierzyńskiej, na ulicy Komuny Paryskiej, na ulicy tej nowo projektowanej Nowej Bartla, Borkowskiej i Skośnej. Tutaj na niebiesko jest powiązanie z ulicą ósmego Pułku Ułanów w ramach tam innej inwestycji miejskiej. W chwili obecnej, no, czy z doświadczenia mojego oraz jakby z, z, z zasad projektowania, no nie należy projektować e, różnych typów skrzyżowań, na jakby te, te skrzyżowania powinny być na tym danym odcinku drogi tożsame czy podobne, więc jakby tutaj jakby jest pomysł z, z skrzyżowaniami typu rondo. No, oczywiście one poprawiają komunikację, jednakże i są bezpieczniejsze dla, zmniejszają prędkość przejazdu pojazdów ulicą Zawiłą, ale no i są bezpieczniejsze pod względem przejść dla pieszych w sąsiedztwie i uspokajają ruch w sąsiedztwie danych skrzyżowań. To jest wariant z rondami.
Ten wariant jest zbliżony, jednak jest, są to rozwiązania tutaj akurat ze skrzyżowaniami bez rond, czyli na akurat tutaj z skrzyżowaniami takimi czterowlotowymi, typowymi skrzyżowaniami na tak, tych samych ulicach, czyli Korpala, Krygowskiego. Tu jest Zawiła, dość większe rozbudowane skrzyżowanie, Borkowska. To skrzyżowanie ulic Komuny Paryskiej zostało zachowane ze względu na to, że to skrzyżowanie zostało przebudowane w ramach inwestycji tutaj tej niedrogowej przez Stokrotkę i, prze, i poprawa płynności na ulicy Kobierzyńskiej i Zawiłej skrzyżowania. No i dowiązanie do inwestycji ósmego Pułku Ułanów, tutaj na niebiesko. I w sumie od ogółu, czy tak no ogólnie, no ogólnie mówiąc, no to ta inwestycja tak według nas byłaby, w takim kształcie byłaby dalej projektowana, jeżeli oczywiście, czy w podobnych kształcie, jeżeli, gdzie dostanie, jak dostaniemy dodatkowe wytyczne od innych jednostek miejskich i od państwa. Jesteśmy w chwili obecnej na etapie wykonywania pomiarów ruchu oraz analiz ruchu. To też będzie miało wpływ na typ przyjętych skrzyżowań. Być może staramy się, aby te skrzyżowania oczywiście były tak, jak tu zaprojektowane, czyli jeżeli były ronda, no to być może będą ronda turbinowe, dwupasowe, jeżeli będzie taka, wynikało to z, z przepustowości skrzyżowań. Długość pasów też zostanie dobrana do, do planu, czy do istniejących i planowanych natężeń ruchu, ale będziemy się starać, aby, aby te rozwiązania były, no, będą procedowane zgodnie z tymi przyjętymi typami i wariantami tych skrzyżowań i tych przy przyszłych, czy tej inwestycji.